Dzisiaj zobaczycie, jak moje trailoduro sobie lata. Polecam. Jest! Jadę dalej! Wow! Ah! Gówno, no! No jest, jest, jest! No. Haj tu! W dzisiejszym odcinku będzie challenge taki, jakiego nie było jeszcze na tym kanale. Czyli będę jeździł na jednym kole bez jednego koła. Ale zanim przejdziemy dalej, no to cicho! Subik, strzel go, wiesz co jak. Social media też wpadnij, ogarnij, bo warto. No i co? Lecimy, a wy się kurna zamknijcie. Przejechanie stu czy dwustu metrów na jednym kole z dwoma kołami nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Natomiast obawiam się, że przy jeździe z jednym kole, kołem będę miał duże problemy. No właśnie, akurat teraz śnieg w Polsce u nas na nizinach zaczął padać, no to jest chyba żart. A teraz wy napiszcie komentarz, czy przejechanie dwudziestu metrów na jednym kole bez jednego koła będzie stanowiło dla mnie problem, czy nie. Ale teraz już mogę wam powiedzieć, że jest to bardzo, ale to bardzo trudne, ponieważ zmienia się waga roweru i jego wyważenie. To znaczy, żeby utrzymać balans na jednym kole jest bardzo, ale to bardzo ciężkie. Ale jest jeszcze jedno niebezpieczeństwo, co sprawia, że ten challenge jest mega hardkorowy. Ponieważ gdy będę jechał na jednym kole i spadnę na przód, nie mam jednego koła, to znaczy, że wbijam się po prostu w ziemię i to jest dokładnie takie same uczucie, jakbyśmy z dużą prędkością wlecieli w mur. Co to znaczy? Że jak popełnię błąd, no to mogę stracić zęba jak sam Pilgrim. Czyli nie dość, że mogę sobie rozwalić twarz, a także amortyzator. No i widzicie, śnieg przestał padać, minęło dziesięć minut i to są właśnie nasze niziny. To teraz mogę wam opowiedzieć co i jak, jak to będzie, jak to będę robił. Odkręcam ośkę szybko, cyk, aby po prostu koło mogło mi wylecieć. I uwaga, wyjechała ośka. Uznajmy, że jadę i wyrywam na koło. Koło leci, operator łapie, a ja zostaję bez jednego koła. I teraz rower jest mega odciążony z przodu. To znaczy, że jak już wam mówiłem, będzie ciężko balansować, tak? Czyli koło sobie gdzieś tam, gdzieś tam leci, a ja muszę przejechać na jednym kole dwadzieścia metrów bez jednego koła. Mega hardcore. Czyli co? Mamy słupki, tak? Cztery słupeczki i teraz zaznaczę sobie dwadzieścia metrów. Oczywiście nie będzie to jak, kurde, idealnie odmierzone odmiarki, ale po prostu policzę kroki. Jazda. Czyli co? Mamy start, jedziemy dwadzieścia metrów i będzie meta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, jeden, dwa, osiem, na dziewięć, na dwa. Ok, mamy dwadzieścia metrów.
I zobaczcie, jaka to jest potworna odległość. Na jednym kole z kołem byłoby to bardzo proste, ale teraz to się komplikuje. W ilu próbach muszę się zmieścić?
Pięciu.
Pięciu, okej, to będzie bardzo ciężkie, no ale zobaczymy. No to co, pierwsza próba najbardziej hardkorowego challenge'u na tym kanale. Jazda?
Jazda.
Żółwik mocy. Potrzebuję trochę jej, więc zobaczymy. Ustawiam sobie wysokość siedzenia, żeby mi było najwygodniej jak się da. Ach, ten grudzień w Polsce. Nie ma śniegu, tak lekko mówiąc, pi i nie ma co zrobić. Ale challenge jest, jest, więc jadę. Jedziemy, pierwsza próba. Wow, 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 wow. Ale to jest mega ciężkie. Ja ile przejechałem, widzowie?
Z metr.
Półtora metra? Dwa? A ja tu mam dwadzieścia metrów do przejechania. No dobra, druga próba, zobaczymy, czy się uda. Jedziemy. Wow! <laughs> Widzieliście to? O tym właśnie mówiłem. Wbiłem się po prostu jak w ścianę. Jest nawet dziura od mojego Amora. Muszę przeżyć. Dobra, jedę jeszcze raz. Dobra, trzecia próba, mam tylko pięć, więc musi mi teraz dobrze pójść. Do tego jesteśmy na łące, jak widzicie. Zobaczcie sobie, na dosyć dużej łące. I tu jest bardzo duży wiatr, więc zwiewa mnie dodatkowo trochę. To nie jest zbyt proste, ale jedziemy. Trzecia próba.
Aj.
Aaaa! Kurde, to jest bardzo ciężkie wyzwanie. Serio. Kurna, teraz jeszcze dwie próby mam. Pierwszy odcinek i zawalę challenge? No to nie może tak być. Gów! Z tego się nie da zrobić. No ja wam mówię, to nie jest serio takie proste. A jak nie uda mi się teraz, no to po prostu zmniejszymy dystans. Jeśli operator się na to zgodzi oczywiście, ale to jeszcze zobaczymy. O, o, o! Kurde. Piąta próba i nie udało mi się. To co, operator, zgadzasz się na to, żeby trochę zmniejszyć dystans?
Pięć metrów.
pięć metrów zmniejszamy, tak? Tak. Czyli będzie piętnaście metrów. Mówię, wieje wiatr, do tego tutaj jest pole i jest totalne, tutaj nie jest w ogóle równo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. O pięć zmniejszone. Zobaczcie teraz ten dystans. Powinno się udać. Zobaczcie dystans.
To i tak siak jest bardzo daleko.
No, bardzo, bardzo. No dobra, jest zmniejszony dystans, więc operator, ile mam prób teraz?
Trzy dajmy.
Dobra, trzy.
No jest, jest, jest! No nie! Szybko! No. Siódma próba i mam jeszcze dwie. Razem z tą oczywiście. Dobra, jedziemy. No tego się nie da zrobić, no. Nawet słońce wychodzi, to znaczy, że teraz mi się uda. Zwiewa mnie, ale uda mi się. Uda mi się, jest! Jestem na mecie! Na... Jest! Jadę dalej! Wow! Ah! Piąteczka. Udało się. O! Czyli zajechałem aż dotąd, to znaczy, że zajechałem nawet dalej niż tam, gdzie miałem. Dobra, jeszcze raz się przejadę, bo chcę mieć satysfakcję z tego, że dwa razy zrobiłem challenge. Dobra, ostatnia próba. Wkładamy koło. I teraz jak już się nie uda, to trudno. I tak będę miał satysfakcję, że to zrobiłem. Ciul w ten wiatr. No, no, no. Ała! Aaaa! To jest po prostu walka ze swoimi słabościami. I tak jestem z siebie mega dumny, ponieważ dopiąłem swego pomimo wielkiego wkurzenia. Ale i tak postaram się to przejechać jeszcze raz. Koło wyjazd! Jest! Jestem na mecie? Jestem. Dwoma, jednym znaczy kołem? Jestem? Jestem. Dziękuję bardzo, aż fikołka zrobię.
Chłopcy tam kręci.
<laughs> Dobrze, że nie było tam żadnego gówna, bo bym je miał teraz na plecach. Dobrze jest. To znaczy, że właśnie warto wierzyć w siebie, bo jak w siebie uwierzycie, to jesteście zdolni zrobić serio wszystko. No i to tyle. Jak widać, fajne przeżycie. Serio, odczucia mega fajne. Tak trochę się na początku zmieszałem. Musiałem się trochę przyzwyczaić do tej jazdy, bo jednak jazda bez przedniego koła to jest totalnie inna jazda. Jak umiecie jeździć na kole, to serio spróbujcie sobie, bo mega przeżycie. Warto, warto to spróbować. Tylko pamiętajcie, nie rozwalcie się, tak jak ja. Tak o tutaj. Teraz jeszcze raz replay. Wow! Mogłem się rozwalić i zostać bez zębów, ale na szczęście tak się nie stało. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich porąbanych challenge'y, no to czekam na następne komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!